Jeg, jeg gidder ikke. Det er sånn, hvorfor skal jeg gjøre det? Så jeg laga
Takk for at du går. Dziękuję za to, że idziesz. Idziemy z André do muzeum. W tym muzeum on pracuje. Zajmuje się robieniem zdjęć różnych przedmiotów zgromadzonych w tym muzeum. No.
Vision.
Yeah.
You can go down there afterwards.
Nice. Tradycyjne, kolorowe urządzenia do jedzenia owsianki, czy do przygotowywania owsianki w Norwegii.
Places for maybe twenty cars, ferries across the fjord. Now they are place for maybe a hundred and fifty.
To jest ciekawa rzecz. Tu mi André mówi, że to, to są takie jakby żelazka. Żelazka, które a, mężczyzna, jeżeli chciał się oświadczyć kobiecie, no to się oświadczał i dawał takie żelazko.
Crime noir. Uh, one of these people were uh, murdered someone.
Ciekawa filiżaneczka. Tutaj ma takie coś, co zabezpiecza wąsy przed, przed zamoczeniem podczas picia herbaty, kawy. Something like that. Obraz bardzo piękny. Tutaj przed konserwacją, a tu druga część po konserwacji.
To jest ciekawy domek. E, mówi mi André, że to tradycyjny norweski taki domek sprzed iluś tam wieków. Mm. I jego kopia została zbudowana w, w Disneylandzie w U S A, ponieważ użyto takiego domku do filmu Frozen. Podoba mi się ten namiot. Fajne makiki do namiotu. <laughs>
Yeah, this one is uh, like uh, the old ones.
Tipi.
Ten tipi.
Wpadłem właśnie na pomysł, że okazało się, że to moje miejsce z od do lasu to jest jednak prywatne. E, tylko to właściciel to ma bardzo duże terytoria. E, nawet nie wiedziałem, że to ten, bo on tam w oddali stacjonuje. André znalazł, e, znalazł w internecie, że to jest prywatny teren. To ja pomyślałem, może kupię w przyszłości teren od niego i sobie taki namiot tam zamontuję. I będę tam mieszkał. No co, fajnie. Kuchnia, pokój gościnny, fajna atmosfera. Tutaj żyli sobie kiedyś. Pan Bjornson sobie żył. Siema. Jest dentysta w tym muzeum, w tym białym budynku. Może mnie przyjmie w niedzielę. Mnie ząb boli. Mam jutro wizytę na dziesiątą. Tannlege?
Yeah.
Tannlege. Pani dentystko, no. Przyjmiesz mnie pani w niedzielę? <laughs> O, nie mogę z tego. Akurat jutro idę do dentysty <laughs> norweskiego. Taki fotel będą tam mieć. Mm. Właśnie mam problem z tym zębem. Okazało się z siódemką.
Myślałem, że mi przejdzie, ale nie przejdzie. No i takie refleksje mnie naszły. Takie refleksje mnie naszły. Mówiłem o tym, e, rozmawialiśmy wczoraj z kolegą, że jak ludzie w ogóle w średniowieczu sobie radzili i tak dalej. No w takich sytuacjach e, ja mogę się zarejestrować. Jestem w piątek cierpię, a w poniedziałek już mam rejestrację i naprawa zęba jakaś, a tutaj urządzenie, urządzenie do wyrywania zęba, nie? Naciska się na pedał i ząb się wyrywa. Także takie techniki kiedyś miano.
There we have it.
To, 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 to. Do wyrywanka.
Time we could go up there and have a look. One day.